Słyszeliście kiedyś, że migranci żyją na koszt podatnika? Bo to jeden z najczęściej powielanych mitów o migracji, a dzisiaj powiem Wam, dlaczego nie jest prawdą. Większość osób przyjeżdżających do Polski pracuje i utrzymuje się samodzielnie. Nie przyjeżdżają, jak często słyszymy w mediach, po zasiłki, ale po to, żeby żyć bezpiecznie, utrzymać rodzinę czy wspierać bliskich w kraju. Motywacje do migracji są zróżnicowane, przy czym migranci przybywający z powodu pracy są często traktowani przez opinię publiczną bardziej przychylnie niż na przykład osoby, które przybywają z przymusu. No i tutaj, mimo pojawiających się argumentów, że pomoc socjalna jest główną motywacją przyjazdu, w praktyce ta pomoc jest bardzo ograniczona. Osoby w procedurze uchodźczej nie mogą pracować przez pierwsze pół roku i otrzymują wtedy naprawdę minimalne wsparcie. Między innymi siedemdziesiąt złotych kieszonkowego na artykuły higieniczne i inne wydatki, trzy posiłki dziennie, miejsce w ośrodku oraz opiekę zdrowotną. Dopiero osoby, którym przyznano ochronę międzynarodową, mogą ubiegać się o świadczenia takie jak osiemset plus. Mogą też wnioskować o mieszkanie poza ośrodkiem, no i wtedy otrzymują siedemset pięćdziesiąt złotych miesięcznie na wszystkie wydatki. No i tutaj warto dodać, że w Polsce taką ochronę międzynarodową pełną bądź uzupełniającą ma około dwudziestu tysięcy osób. Są to głównie osoby z Ukrainy bądź Białorusi. No dobrze, ale co na temat życia na koszt podatnika mówią oficjalne dane Narodowego Banku Polskiego? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku migranci z Ukrainy wpłacili do polskiego budżetu ponad piętnaście miliardów złotych z podatków i składek. I tutaj odnieśmy się do świadczenia osiemset plus, które często pojawia się w debacie publicznej i jest zdecydowanie najdroższym z wypłacanych świadczeń. No i te świadczenia kosztowały polski budżet dwa przecinek osiem miliarda złotych. Koniecznie zajrzyjcie do naszego artykułu o mitach na temat migracji, w którym znajdziecie wszystkie dane i źródła. Link zostawiamy w bio.